Pozdrawiamy z Birmy. Chcieliśmy Wam pokazać omlety po birmańsku, żeśmy je tak nazwali, bo trochę się różnią od tych naszych europejskich swoim wyglądem. Zaciekawiło nas to, jak oni to robią i w jaki sposób podają te omlety. Bo ciekawa jest to kompozycja i myślę, że jest warta uwagi i wspomnienia.
Omlet like this.
Tu taka jest egg station. Tu sobie można wybrać, z czym chcemy tego omleta. My żeśmy wzięli z serem, z pieczarkami, oczywiście z chili i z cebulką. No i pan tutaj po prostu podsmaża tego omleta i go tak układa jakby w róg patelni. No i w sumie to jest to, nie? Daję teraz trochę sera, zawinie.
No i dzięki temu ten ser się tak fajnie będzie rozpuszczał, wypływał
Serek się fajnie rozpuści w środku. Maybe a little bit of cheese, cheese'uba. O. Ciach. Prawda, że apetycznie wygląda taki rulonik?
A jak go rozkroimy, to ze środka wypływa serek. Bardzo fajny pomysł.
No.
Taka drobna rzecz.
Tak.
Te same składniki, ale zupełnie inne przygotowanie sprawiają, że no, omlet jest zupełnie inny w smaku.
Bardziej mnie kusi niż taki zwykły, okrągły naleśnik. Dobra, to co? Smacznego?
Jemy.